No, hejka, hejka, to już jest drugi odcinek z tej gry. E, potem sprawdzę, ile jest lajków, e, na pewno jeszcze nie ma dziesięciu. Jak będzie dziesięć, to zaczynamy na tym łatwym, kiedy ta diablica już będzie nas widziała. I będą mi się zwiększały kłopoty, ale zanim zagramy na łatwym, spróbujemy rozwiązać te wszystkie rozdziały, które sam nawet nie wiem, co one dają. Ale dobra, zacznijmy. Nie będę was tutaj zanudzać. A właśnie, chciałbym wam przypomnieć, że powie- raczej powiedzieć, jak widzicie, jak widzicie, mamy więcej pieniędzy. Kiedy mnie chyba nie było, to sobie troszeczkę pofarmiłem tutaj na tym śnie. Eee, może najpierw sobie zacznijmy ten sen. Zaczynamy dalej. Dalej. Dowiedziałem się już, o co w tym chodzi, że mam e, znaleźć o te, o te litery. Drin. Dobrze, zaczynajmy. Tutaj o nie ma niczego. Trzeba to zrobić szybko, ponieważ czasu nie jest nieskończoność. Czas jest bardzo wysoko ograniczony. E, dobra, czy jest coś może tutaj? Tak. Może być w kanałach, to bardzo źle. Ale nigdy w kanałach to się nie znalazło, więc luz. R, dobrze. Mhm, tu nic nie ma, nic nie ma, tu nic nie ma. Tu jest M. Dobrze, nieźle nam idzie. Tutaj coś jest? Nie. Dobra, to teraz tam, czy coś jest? Tutaj D. Jeszcze E. No i w ogóle tak, widziałem już ten cmentarz. Dziwny tu jest. Że ten cmentarz tutaj jest, a przypuszczałem, że tutaj może być cmentarz. Dobra, teraz idziemy na samą górę.
Jest! Skończyliśmy. Od razu to widzieliście, na czym to polega. Trzeba okrążyć po prostu całą szkołę. I tyle. Posprawdzałem sobie w ogóle też troszeczkę to pograłem i zobaczyłem, że jest taki jakby wyjście, takie jakby tajne jedno. I to wyjście jest ze ścieków. Dlatego teraz zaczynamy. Co to jest do diabła? Spadaj. Już mam jedną diabelicę. Dajemy! Mor... Nam to jest ślepa, więc mnie nie zobaczy. Stara babo. No już się będziesz do diabła mi modlić. Podpal się. Nie mogę tego zrobić, kiedy ona się modli. Dobra, idziemy tutaj po ten graal. Ciekawe, co mi wylosuje. Tutaj. Mm. Mm. Ale jak wam mówiłam, posprawdzałem sobie troszeczkę. I nieco więcej wiem. Dobrze. To mi to wyszuka. Złodziejski szczur. Hmm, ciekawe. Spróbujmy tego. Biorę tą recepturkę. Mhm. Mhm. Dobrze. Bo ich mięso nie jest zbyt smaczne? To oni jedzą te ptaki, bo tak? Że ona wtedy, że one, one hałasują, ona przychodzi, zabija te ptaki, a następnie oni je jedzą? Dobra, ja nie wiem już. E, poczekaj, co ja tu potrzebuję? Napój. No to napój będzie stąd. Coca-Cola. Pam. La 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 la. La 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 la. Ty diablico jedna. Ty, tutaj jest ten szczur. To ja tego szczura szukam, tak? Okej. To ja biorę sobie kabel. Bing. Mhm. La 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 la. La li li lu li lu lu li lu li lu lu li li lu li. On jak ja tej diablicy nie znoszę. Dun dun du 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 dun, dun, dun. O, nie ma tutaj. Him, him, him. Co gdzie jest? Byk. A teraz tam tego pistoletu szukam. Pistolet jeszcze może być gdzieś tu tam na górze tutaj w tej części. Chyba. Tak, jest pistolet. A od razu też są kulki? Nie ma kulek. Te kulki to... Mm. W sumie to ja nie wiem. Mm. Chcę te drzwi rozwalić. Rozwalić! Rozwalę te drzwi. Wezmę ją tutaj. No pomóż mi te drzwi rozwalić. Rozwalić! Tak, tak, tak. Nie! Ej, to ja chyba już wiem, jak się tam można dostać. Inaczej. Boziuniu. Sama sobie hałasuję. Noż otwórz mi do jasności te drzwi, no! Diablica. Co za problem drzwi otworzyć, no. Świetnie.
<laughs> No i co? A ta głupia. Jest głupia, nie wiem. Mnie, żeby nie przejechała. Dobra, po co ja miałem tutaj pójść? Poczekaj, czekaj. Ja miałem po coś tu w ogóle pójść? Ej. Po co ja tu miałem pójść? Ej, bo czekaj, bo ja robiłem to, to... Aha! Ej, bo wiązkę kluczy miałem pójść. Dobra. A, już myślałem, że ją przyblokowałem. No nic. Świetnie, świetnie. Rzucam wiązką kluczy. A dobra, widzę to. Aha! Już wiem, po co mi ta wiązka kluczy była potrzebna. Dobra. Już wiem, po co mi była potrzebna jeszcze. To otworzyć. Tutaj osiem, nie wiem, co to jest w sumie. Rzucam wiązką kluczy. Ciekawe są, gdzie te piłeczki by mogły być. Musimy je szukać. Szukać, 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 szukać piłeczki sobie szukać. Nie ma zbytnio ochoty szukać piłeczek. Halo, piłeczki, gdzie jesteście, piłeczki? Halo, piłeczki, gdzie jesteście? Nie ma piłeczek. Gdzie oni te piłeczki schowali? Ty, nie wiem, gdzie one są. Piłeczki zniknęły. Hmm, no. Dobra, gdzie one są? To jest ten szczur. Tutaj kartony. Piłeczki, no gdzie jesteście? Piłeczki zniknęły. A, no gdzie ja w ogóle, jakie są lokali- lokalizacje? O, sekundka, mam pomysł.
Łapa. A ja mogę ją tam zepchnąć? Chyba teraz się wydurniać będzie. Gdzie są piłeczki? Dobra, nie, już nie wiem, gdzie te piłeczki mogłyby być. Mm. Mm. Ja będę sobie tak non stop łaził i te piłeczki szukał, tak? Mm. Piłeczki, gdzie są piłeczki? Piłeczki. Gdzie jesteście piłeczki, piłeczki, piłeczki? Mm, to się, dobra. Więcej to mi gigabajtów na tym zejdzie. No gdzie te piłki durne są? Ech. Co, ja chyba zaraz zwariuję, naprawdę. Piłeczki gdzieś zniknęły, nie mogę ich znaleźć. Gdzie one no są? Ale tu po co drzwi oparte? Hmm. Tu gdzieś może są piłeczki. Tu są piłeczki! No wreszcie, no! Znalazłem te durne piłeczki. Stop. Czekamy. Mina wróci za dwadzieścia sekund. Czekamy, czekamy. Jest. Mm. O, co to jest? Ja tym mogę strzelać, tak? Czy ja mam tym trafić w tego... Biega, w to biegające dziwadło mam trafić, dobra. Halo, biegające dziwadło. O! Tak szybko?
Ty, mam jakiś kawałek dziwny, dobra. Duży dość, ale poczekajcie, tylko muszę coś załatwić. O właśnie. Ty, stój, stój! Ty. Ha, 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 nie może się wydostać, fajnie, dobra. Biorę tylko ten kawałek maski i mam go włożyć do tej formy, z tego co dobrze wiem. No i nic nie ma. To zamykam. I pyk! Świetnie. To byłby, to by było na tyle o tym, co wam chciałem pokazać. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!